Dobra. Siemanko mordy, na Majku Cebul z D G Rodziny i to jest moje Hot szesnaście Challenge. Dziękuję Pixu i Dawonetti za nominację. Jedziemy z tym. Aj, ej. Piszę ziomo, abym nagrał szybko Hot szesnastkę. Dawno nie pisałem i to mnie przeraża strasznie. Ale jak wszyscy, to wszyscy liczą się szczere chęci. Cebul to marka na trakach, płoną wersy. Bang bang, pomoc szpitalom się pomaga kropka P L. Mordo, na co czekasz, chwyć tel i cyknij przelew. Wyjebany w sumę, liczy się każdy cent, liczy się dobry uczynek, więc nie przejmuj się ehe. Czyniąc dobro, pamiętaj, że ono zawsze wraca. Ta zbiórka to współpraca, nikogo nie wzbogaca. To ciągła walka, szacun za wytrwałość dla lekarzy. Gorące wersy, Hot szesnaście, mikrofon w usta parzy. Chciałbym jeszcze was poprosić o jedną przysługę. Nie wierzcie we wszystko, co mówią w telewizji durnie. To zakłamane szuje, więcej się nie udzielam. Człowieku, nie daj się im manipulować, żegnam. Tak, to właśnie były moje gorące wersy, a moje nominacje to Young Duck, E J K, Pietras, Pager, Dziki i oczywiście Pluto N S H. Zróbcie ogień, panowie, pozdro!